Znajdujemy się właśnie pod głównym butikiem marki P L N Y Lala, miejscem, gdzie streetwearowe projekty rozchodzą się jak świeże bułeczki. Już za chwilę porozmawiam z Elizą Minetti, dyrektor kreatywną marki, i zapytam ją, w czym tkwi tajemnica tego sukcesu. Mam nadzieję, że dowiem się również, dlaczego warszawska Lala, w przeciwieństwie do diabła, nie ubiera się u Prady. P L N Y Lala jest na rynku już kilka lat. Dzisiaj, kiedy wypuszczacie nową rzecz, ona znika w mgnieniu oka. Jak to się robi?
To trzeba byłoby zapytać moje klientki pewnie, jak szybkie są w robieniu zakupów. Ale no mi się wydaje, że to jest dzisiaj jednak praca bardzo wielu osób, bo mamy dział e, produkcji, który stara się nadążyć, żeby zima była w zimie, a jesień na jesieni, lato w lecie. E, mamy dział reklamy, dział, nie wiem, social mediów i tak dalej. I myślę, że ci wszyscy ludzie wspaniali, bo naprawdę to jest wspaniały zespół, że oni wszyscy starają się jak najlepiej wykonać swoją pracę e, i, i that's it.
Okej, a co Cię inspiruje?
No właśnie, <laughs> właśnie opowiadałam przed chwilą, że się zorientowałam, że mam patelnię w domu w kolorze tego nowego dresu. Więc mnie inspiruje wszystko, od przyrody po, nie wiem, stare sesje zdjęciowe, sprze- <laughs> tak, sprzęty gospodarstwa domowego, samochody.
Sprzęty gospodarstwa domowego.
Patrzę na to, jak ubierają się ludzie na ulicy. Ja zawsze w sumie byłam, jakby najbardziej zawsze zatrzymuję się na, nad różnymi kolorami, więc mnie inspirują lody, nie wiem, przeróżne mieszanki, kwiaty, zwierzęta, jakie kropki ma na sobie taki ptaszek albo inny. No to są, to jest, to jest wszystko. Ja po prostu to widzę.
Mhm. A czy praca projektanta jest trudna?
Dla mnie najtrudniejsze są te rzeczy, które są poza projektowaniem, czyli podejmowanie decyzji, e, organizowanie zespołu, e, myślenie o przyszłości, e, bo ja jestem jakby też współwłaścicielem firmy, więc jakby te, jakby ta strona pracy mnie... E, ja nie umiem zarządzać ludźmi, bo ja, ja nie umiem wydawać poleceń, nie umiem potem egzekwować tych wszystkich spraw, e, więc, jak, um, więc o tyle jest trudna, że, um, że ja ją robię sama w dużej mierze. Um, a to, czego nie umiem, to właśnie ta jest taka rzecz, którą ktoś musi za mnie inny wykonywać, niestety.
Kto ci pomaga?
No właśnie wszyscy mi pomagają. Ja się czasami czuję jak dziecko, bo ja na przykład pracuję, się skupiam na jednej rzeczy i czasami się zgadzam i ktoś do mnie coś mówi i ja się potem orientuję, że na coś się zgodziłam i zupełnie nie wiem na co, więc muszę chodzić i dopytywać. I, i jakby mój zespół już wie, że ja, że tak mam, więc tak naprawdę każdy po kolei. O, ja mam biuro na ostatnim piętrze, na, na poddaszu, więc każdy, każdy tak naprawdę dział po kolei, każde piętro po kolei jest, e, to oni jakby doskonale już wiedzą, że nie wiem, trzeba mi przypomnieć pięć razy, albo że, że jak coś mówię, to może być zupełnie inaczej następnego dnia niż powiedziałam. I to nie wynika z tego, że ja jestem taka zmienna, tylko po prostu z tego, że jestem roztrzepana.
Jakie są plusy i minusy twojej pracy?
To jest, to jest też chyba zależne od charakteru, bo plusy są takie, że rzeczywiście ja robię to, co lubię. I to jest największy plus w ogóle, myślę, każdej pracy. Czy jest się prawnikiem, czy jest się lekarzem, czy projektantem, to jest największy...
No tak, bo wtedy widać sukces.
Tak, i się z chęcią idzie do pracy. I jakby myślisz, jak myślisz o pracy, to nie, nie, nie ma takiego zmęczenia. Ja generalnie nie jestem zmęczona moją pracą, dopóki to jest projektowanie. Dopóki to jest projektowanie, dopóki to jest jakaś akcja, coś się dzieje, to jest bardzo przyjemne. Dwa, że to jest przyjemne widzieć kogoś w swoim projekcie na ulicy.
A jak się czujesz, kiedy spotykasz na ulicy kogoś w twojej bluzie?
Zawsze się cieszę, to jest niesamowite, zawsze się cieszę. To jest, to, to jest po prostu, to już mi robi przyjemność na cały dzień.
Hmm?
To jest wspaniałe.
A taki przełomowy moment P L N Lala?
Myślę, że tych momentów jest kilka. Pierwsze założenie w ogóle profilu na Instagramie.
Mhm.
Myślę, że to było dosyć istotne, bo
No tak, myślę, że w tej chwili jest to jeden z najbardziej prężnie działających, yy, i taki, którego nie powstydziłaby się żadna influencerka.
no, dziękuję i tak, to wszystko jest prawda, chociaż ja do tego nie przykładałam żadnej ręki, bo to jakby robią wspaniali ludzie, którzy się na tym znają. Albo też na tym tak naprawdę się nauczyli w zasadzie, jak, jak to wszystko się robi, ale mm, naprawdę zawsze, zawsze chylę czoła nad tymi wszystkimi pomysłami, które mają, i, bo to naprawdę jest to bardzo kreatywna praca też. Potem myślę, że sesja zdjęciowa z Natalią Siwiec, którą Łukasz Ziętek robił z nami, to było takie też taki mocny strzał, bo to była chyba jedna z pierwszych takich bardziej znanych kobiet, która która wystąpiła w sesji takiej małej w zasadzie wtedy mareczki.
I czy wtedy, wtedy zaczęła się rozpoznawalność marki?
Wiesz co, ja tak na, na dobrą sprawę tego nie umiem tak umiejscowić w czasie, ale myślę, że tak. Myślę, że to są te pierwsze celebrytki, e, z, pierwsze znane twarze, które zaczęły e, lalę nosić. E, myślę, że też w ogóle ta e, warszawska lala to hasło, które było, e, które było takim e, też pierwszym, najlepiej sprzedającym, takim pierwszym hitem, który w sumie też był, to też jakby historia tego wzoru jest bardzo śmieszna, bo on, ja go zrobiłam, bo chciałam zrobić coś takiego college'owego, no, oglądałam się tych amerykańskich filmów, takich, gdzie dziewczyny noszą te kurtki baseballowe i um, z jakichś a, koszulki z, z logo drużyn um, i tak dalej.
Projektem. Mhm.
Albo każde miasto gdzieś tam w Ameryce, w Stanach ma jakąś taką swoje, swoje logo i ono bardzo często jest takie w takim college'owym stylu, stylu. I bardzo chciałam zrobić coś takiego w, w taki projekt. Wymyśliłam tą warszawską lalę, na co chłopaki, bo wtedy pracowałam z samymi chłopakami, mówią, nie, no gdzie to w ogóle, jakby, ale jak to, przecież to tylko dla, tylko Warszawa, ale kto teraz jest z Warszawy?
Kto to będzie nosił?
I, no i sama, sama nie wiedziałam, że to tak zaskoczy po tym, co oni zaczęli mówić, no ale jednak uparłam się, zrobiliśmy to i to było, i to było, to był strzał w dziesiątkę.
Strzał w dziesiątkę.
Do dzisiaj to się, to się bardzo fajnie sprzedaje, bardzo to się nosi i nie muszę się już tłumaczyć, czy to jest tylko dla osób, które mieszkają w Warszawie, więc to też jest fajne bardzo. Myślę, że już teraz nikt nawet nie wie, co tam jest napisane, po prostu już zna ten, zna ten wzór i, i to wszystko.
Logo. A powiedz, uważasz, że żeby osiągnąć sukces, mając swoją markę modową, trzeba współpracować z influencerami i celebrytami?
Nie wiem, zastanawiam się, czy czas, czasami, czy jakby padł ten e, cały internet y, i w ogóle ktoś by zamknął Instagrama na cztery spusty, to, to co wtedy?
Mhm. Co wtedy by było?
Myślę, że, myślę, że my już dzisiaj nie musimy się tak bardzo o to martwić, bo, bo, bo to już jest, mamy już jakąś swoją siłę i, i myślę, że już tutaj dziewczyny dokładnie wiedzą, jak trafić do naszego sklepu.
Tak, to już jest siła brandu.
Um, no ale w takim świecie, w jakim teraz żyjemy, gdzie wszystko się dzieje szybko, um, gdzie się za, większość zakupów robi przez internet, no to, to myślę, że to jest dosyć ważna kwestia.
Mhm.
Zauważyłam też coś takiego, że moje klientki bardzo lubią też zobaczyć inne dziewczyny, że to nie jest taki influencer czy celebryta, tylko, tylko bardzo na ich wyobraźnię działa po prostu dziewczyna, dziewczyna, która ma fajne zdjęcie, fajnie wygląda, jest uśmiechnięta i myślę, że to nie, niekoniecznie jest kwestia takiego wielkiego celebryty, co takich powiedzmy, że też ludzie doszukują, zaczynają szukać takiego prawdziwego życia bliższego im samym na social mediach.
Mhm. Normalne dziewczyny. Mhm. A o czym marzy warszawska Lala?
<laughs> Wiesz, nie wiem, to jest, e, ja się... <laughs> Nie wiem. Nie wiem, czy ja jestem, nie wiem, czy ja jestem, e, wiesz co, e, o czym marzy warszawska Lala?
Jej, <laughs> udało mi się.
To znaczy pytasz mnie, jako, że jakby ja mam odpowiedzieć.
A jesteś warszawską lalą?
No i jestem warszawską lalą, chociaż nie jestem z Warszawy w ogóle, ale, mm, ale tak, no jakby ja się bardzo utożsamiam ze swoją marką, więc jeśli pytasz mnie o to, o czym ja marzę y, jako ja, czy jako właścicielka firmy, y, czy jako kreatywny dyrektor, no wiesz, jakby mam tak dużo tych funkcji, że w każdej jest w zasadzie coś, jakieś tam pewnie inne marzenie.
Mhm. A co ci przychodzi jako pierwsze na myśl?
Mm. Wiesz co, chciałabym chyba, chciałabym chyba otworzyć, ym, chciałabym chyba otworzyć jeszcze jakiś sklep, dwa sklepy gdzieś tam w Polsce, bo to jest pytanie, bo to jest często pojawiające się gdzieś tam jakieś pytanie. Ludzie, są tacy ludzie, którzy lubią przymierzyć, lubią dotknąć, a mamy sklepy na razie w Warszawie i we Wrocławiu i to jest, ym, i to jest może troszeczkę za mało, więc ym, marzy mi się też taki road trip warszawski z, z warszawską lalą, albo po prostu z P L N Lala po, po Polsce i myślę, że to jest jakiś pomysł na przyszłe wakacje.
Mhm.